Witaj, drogi widzu. Był kiedyś w moim życiu taki dzień, kiedy podczas modlitwy odmawianej przed wizerunkiem Pana Jezusa zaczęły mnie bombardować moje własne grzechy. Coraz mocniej i mocniej, wlewając we mnie coraz większą świadomość tego, jak wielkim jestem grzesznikiem, jak wiele mam na sumieniu, jak wiele różnych głupich i niefajnych rzeczy w swoim życiu do tej pory zrobiłam, dołując mnie i odbierając mi radość życia. I trwało to i trwało wiele minut. Ale w pewnym momencie do serca mojego zostały wczytane mi następujące słowa. Wszystko masz przebaczone. Wszystko masz przebaczone. Kocham Cię. I serce moje zalała i wypełniła po brzegi fala wzruszenia, ulgi, pokrzepienia, fala wielkiej Bożej miłości. Nagrałam ten filmik, aby zachęcić siebie i Ciebie, drogi widzu, do regularnego korzystania z sakramentu pokuty. Jest to bowiem sakrament, dzięki któremu otrzymać możemy nieskończoną liczbę Bożych darów, jakimi są m.in. życie w prawdziwej bliskości Boga, świętość, czystość, pokój, radość i przebaczenie.